Drogi Pawełku, chcielibyśmy złożyć Ci życzenia na tle Mława.pl, czyli fantastycznego miasta, w którym poznałeś swoją najpiękniejszą i niespotykaną nigdzie na świecie małpeczkę. Zatem 3-4 razem z Adrianem, uwaga, lecimy.
Tak jest.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Paulo GRAND, tak jest.
Paweł. Pawełek, Pawełek.
Kochany, jeszcze chcielibyśmy Ci powiedzieć, że tak, wszystkiego najlepszego.
Wszystko najlepszego.
Ja chciałem Ci pokazać, że jeszcze Ci pamiętam z tamtych lat, nie wiem, czy to widać, jak gościłeś i goliłeś swoje piękne ciało, kurczę blade, którego jest mi wciąż mało i mało. A jeszcze oprócz tego mam tu jedno takie fantastyczne zdjęcie.
Nie, no super.
No, we go bravo, fuck UK. Pamiętaj o tym, żeby pieprzyć Anglię i wrócić do Polski.
Na stałe niebawem.
Kochamy Cię, tak jest, czekamy.
Na stałe niebawem.
Ode mnie spełnienia marzeń, radości, miłości, jak powiedział to Bartek Wafi, abyś zawsze mógł w życiu być szczęśliwy. Podobno najważniejsze to szczęście, więc już nie będę produkował teraz Adriano.
A ode mnie i ode mnie wszystko najlepszego, spełnienia marzeń, dużo miłości, ciepła, uśmiechu ci nie brakuje na twarzy, także tego ci nie będę życzył. Przedpremierki z grudnia także posiadasz, także mordeczko, trzymaj się, wracaj do nas jak najszybciej i do usłyszenia, do zobaczenia.
Jeszcze coś chciałem, jeszcze na chwilę. Chciałem ci też powiedzieć, że to właśnie nagrywała twoja małpeczka, dzięki której to właśnie my składamy ci życzenia. No i jeszcze zaśpiewamy jedną zwrotkę, to będzie taka. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam.
Jeszcze raz.
Klaps.